Aktualności ze świata Epiki. Co się odwlecze, to nie uciecze. Nowa data premiery. Strona internetowa wreszcie dostępna. Zamów swoją wersję kolekcjonerską. Czołem wielbiciele dobrej literatury. Z tej strony Michał, autor powieści fantastycznej Epika. No cóż, czwartego grudnia mija, premiery nie ma, no i co teraz? Co teraz się będzie działo? Pomyślałem sobie na spokojnie, nie będę świrował, nie będę wariował. Przesuwam datę premiery na bezpieczny termin piętnastego stycznia. Też czwarteczek, proszę Państwa. Pomyślałem, że do tego czasu zdąży dotrzeć mój tutaj wewnętrzny nakład, który będę sprzedawał również w ramach wersji kolekcjonerskiej. Uruchomiona zostanie dystrybucja Ridero. E-book powędruje do wszystkich ważniejszych księgarni online, także będę spokojny, a wy będziecie mieli pewność, że wasz egzemplarz dotrze do was na czas bez zbędnej zwłoki. Także nowa data premiery piętnastego stycznia. Moi drodzy, deweloper zakończył pracę nad stroną internetową Epiki. Wszelkie informacje o mojej twórczości możecie teraz znaleźć właśnie na mojej stronie m skrzypczak kropka com kropka p l. Zaczynają się zapisy na edycję kolekcjonerską. Czym się będzie różnić wersja kolekcjonerska od regularnej? Przede wszystkim będzie zawierać dedykację oraz prezent. Jak uzyskać swój egzemplarz kolekcjonerski? Najlepiej będzie, jeżeli napiszesz do mnie przez formularz kontaktowy na stronie m skrzypczak kropka com kropka p l, ewentualnie napisz do mnie na mediach społecznościowych, na fejsie, Insta, TikToku. No właśnie. To dopiero początek wielkiej przygody z Epiką. Oczywiście będę dalej publikował ilustracje, co tydzień będą aktualizacje, kto wie, może wpadną jakieś drobne inspiracje. Będzie więcej kontentu, będzie więcej hype'u, także bądź tutaj ze mną, obserwuj moje media społecznościowe. Klasycznie będę wdzięczny za wszystkie lajki, wszystkie udostępnienia, wszystkie komentarze. A póki co widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Hej! Dobra. Moi drodzy, ostatnia prosta. Tworzę... Dobra, jeszcze raz, kurwa, nie wiem. Może już nic więcej nie mówić.